Ja wiem. Ale hej, przynajmniej nie skończyłem z 39-stopniową gorączką, jak pewien inny youtuber. Tak, tego, FNAF. Miałem wyjaśnić, tamto podsumowanie zrobić i tak dalej. Zapowiedziałem, że zrobię dzień później, nie zrobiłem, nie było mnie przez ponad tydzień. Nieważne. Naprawdę, czułem się źle. Nieważne. Także to miał być odcinek na zasadzie gameplayu, już miałem tam stać i nagrywać, ale zrobiłem to, nagrałem to już, ale byłem tak zdechły przez te upały, że to był bełkot, ja się gubiłem we wszystkim, mieszałem się w grze i tak dalej, więc to nie ma sensu. Ja tu sobie siądę i wyjaśnię, najwyżej będziecie mieli background footage. Więc, po pierwsze, skończyłem grę, jeszcze raz przeszedłem, skończyłem grę na 100%, zebrałem wszystkie 30 coinów, nie na 100%, zebrałem 30 coinów i wszystkie kasety, bo przedtem miałem taki błąd jakiś ze zbieraniem, nie mogłem zebrać ostatniej monety. Nie zdobyłem jeszcze wszystkich pluszaków i tak dalej, ale przynajmniej jest plus tego, że poczekałem trochę, bo wyszły jakieś nowe informacje odnośnie gry. Also przepraszam za szum, ale tutaj stoi wiatrak, on sobie wieje i on nie przestanie wiać, dopóki nie przestanie być tak gorąco na dworze i dopóki... Nieważne. Tak, generalnie w ten czas jeszcze wyszło kilka informacji od twórców gry, no, Scott będący jednym z nich i tak dalej, i całe Steel Wool Studio. Chwilowo skupiają się na naprawieniu błędów, ale komuś na maila odpisali, że planują dodawać więcej rzeczy do gry, co jest fajne, zarąbiste i ja mocno czekam, bo gra jest dla mnie 10 na 10 i chcę więcej tego, co tam jest. Mają fajną podstawę wbudowaną, więc fajnie, szkoda byłoby zmarnować tę okazję i po prostu zostawić grę tak jak jest, tym bardziej, że wygląda na niedokończoną. Tutaj będziecie mieli teraz bardzo fajny klip z tego, jak ostatnio właśnie nagrywałem ten film i starałem wam się coś pokazać, bo generalnie jest jeden animatronik, nawet to nie jest animatronik, przy którym nie musimy się bronić, a jednak jest w grze jako zagrożenie. Ta gra definitywnie ma niedokończone aspekty, patrząc chociażby na Foxy'ego, na to, że nie ma Withered Foxy'ego we FNAFie 2, jest normalny Foxy, chociaż jest w plikach gry, ale niedokończony. Także tego jest masa i sądzę, że oni tego tak nie zostawią i będzie tego więcej, także czekam, fajnie. Poczekamy, zobaczymy, co będzie. Co do fabuły gry, którą chciałem omówić, bo ja tam naprawdę nagrywałem te filmy jeden po drugim, byłem nahypowany na to wszystko tak strasznie, tak z tym leciałem i w ogóle, że jak już przyszło zakończenie gry, to ja siedziałem jak dziecko i miałem takie No w sensie, że nie wiedziałem, co się stało, tak? Więc miałem burzę myśli, co to mogło być, a nie wpadłem na jedno najprostsze, najbardziej obvious rozwiązanie. Generalnie przez całą serię gier Five Nights at Freddy's mamy motyw tego, że jest sobie Purple Guy, jest sobie ten William, ten zły, zabija dzieci i co robi z dziećmi? Wpakowuje je w kostiumy animatroników. A jak skończyłem ja w tej grze? Dokładnie tak samo. Nie oglądałem jeszcze teorii żadnych na YouTubie, ale coś tam czytałem na Reddicie, że faktycznie jeżeli coś tam jest jeszcze z kasetami. Kasety są nieustawione w odpowiedniej kolejności i w innej kolejności mogą mieć inne znaczenie i tak dalej, ble ble ble. Nieważne. Basic fabuła tej gry jest taka, że Fazbear Entertainment, jako tak to company całe, które chce zagłuszyć fakt tego wszystkiego, co się złego działo wokół tych pizzerii, zaczęło tworzyć grę na tej podstawie, tych fikcyjnych scenariuszy niby i tak dalej, żeby to zakryć. FNAF VR było kolejną grą w trakcie tworzenia, ale podczas jego tworzenia chyba zbierali z animatroników kod do gry i właśnie z tym kodem myślę, że... Czy myślę, tak, takie były teorie, ja też tak myślę, tak się tego trzymam, że zebrali też kod Springtrapa. Ze Springtrapa raczej, więc poza pathfindingiem i tak dalej, i kodem tego wszystkiego, tam była też dusza takiego jednego typa, który mordował dzieci! No i on skończył w grze, ja nie wiem, jako kto jestem w grze, ale wyglądam jako dzieciak, który jest po nocach w pizzerii i ogrywa sobie minigry i tak dalej. No i nagle przychodzi ten typo i robi mu showtime! I wpakowuje go w kostium. Tym bardziej, że jest to wszystko, czym mi ufasz i to lurowanie i tak dalej. Nie wiem, dzikie. W plikach gry jeszcze w ogóle są tekstury do Spring Bonniego takiego zwykłego oraz ta ikonka, która jest przy Pizza Party, miała przedtem wyglądać w ten sposób. Jest identyczna, ale ma cień tych takich uszu Spring Bonniego, czyli możliwe, że zamiast tego czegoś, co teraz jest nazwane Glitch Trap, miał być początkowo Spring Bonnie, ale stwierdzili, ej, zrobimy jakiś nowy, oryginalny design. Dalej nie wiem, co się stało z nim na końcu. Tyle wiem, to przyjmuję za pewnik, fabuła w tej grze jest easy jak nigdy dotąd, więc się <laughs> cieszę, że ją zrozumiałem po prostu. Ale dalej nie rozumiem zakończenia, więc... Bo jest zakończenie to jedno, że on przez ciebie próbuje wyjść i potem jest to całe wszystko, że on i sobie odchodzi. Czyli to miało zrestartować grę i usunąć go z gry, ale została ta jego pluszanka. I ta pluszanka, przepraszam, kaszlę, nie została tam bez powodu. Więc What's next? I don't know, ale tyle. Macie swoje podsumowanie. To jest film, który ma mnie rozruszać do wrzucania kolejnych filmów, bo mam teraz nagrywać rzeczy na wyjazd, który mam w sobotę, niedzielę. Także śmiesznie, ale mamy kilka filmów już nagranych, tylko muszę się zebrać, żeby to montować wszystko i ogarniać, bo naprawdę byłem tak absolutely dead, że to jest szok. Także see you next time. To taki szybki film na dziś. Wiem, że późno, ale nieważne. Ja postaram się coś jutro wrzucić. Dzięki za obejrzenie, dzięki w ogóle za tą serię z FNAFa, bo była mega, mega mi się w to grało. Nie czytałem dużo komentarzy, ale widziałem, że ludzie się też tym jarali. Także nie wiem. Lubię to, bo zawsze wtedy wraca tak trochę życia na kanał, mimo że potem, wiecie, tydzień później ja znowu jestem dead. Nieważne, anyway. Dzięki, było fajnie, żegnam, miłego wieczoru. <laughs> Cześć. Będę jutro, nie zniknę znowu na tydzień. Prawda?